Ok, moi drodzy, witam ponownie na moim kanale. Dzisiejszym tematem będzie dla niektórych już znane, dla niektórych jeszcze nie. PlayStation VR 2. Niedawno Sony miało swoją premierę, jeśli o to chodzi. Sony PlayStation VR 2 ujrzało światło dzienne i mogliśmy na nie składać zamówienia. Okazało się, że byłem jednym ze szczęściarzy, którym udało się uzyskać taki zestaw. Zestaw zakupiłem ze stacją do ładowania kontrolerów VR Sense z tego względu, że ładowanie każdego z kontrolerów osobno zapewne przyprawiłoby mnie o szał głowy, ponieważ ładowanie jednego kontrolera potrafi trwać do 90 minut, ładowanie dwóch to już jest 180 minut, czyli teoretycznie 3 godziny z życia wyjęte. Razem z konsolą oczywiście dostałem grę Horizon Call of the Mountain, w którą oczywiście grałem ja, moja córa i muszę Wam przyznać, że byliśmy z niej bardzo mocno zadowoleni, ale do rzeczy. Zacznijmy sobie od kwestii typowo technicznych. Cały zestaw PlayStation VR 2 pokrótce składa się z headsetu, dwóch kontrolerów VR Sense, słuchawek dokanałowych, które mają nam symulować środowisko 3D i dźwięk 3D oraz przewodu USB typu C, który wpinamy do konsoli. Dla porównania, poprzednia wersja PlayStation VR wymagała od nas specjalnego huba, który miał swoje osobne zasilanie, osobny zasilacz, który wyglądał tak trochę, można powiedzieć, jak samo PlayStation 4, tylko że było dużo mniejsze. Do tego małego kontrolera, do tego małego boksa należało podłączyć gogle VR przy pomocy złącza HDMI oraz USB. Następnie trzeba było dokupić sobie osobną kamerkę, która śledziła nasze ruchy i wykrywała nasze położenie w grze względem rzeczywistych ruchów. No i opcjonalnie można było do tego dokupić kontroler VR. W nowym zestawie mamy sam headset, który ma wbudowane 4 kamery, do tego dwa kontrolery VR Sense. Sam headset łączy się z konsolą tylko i wyłącznie przy pomocy jednego przewodu USB typu C. Kamery na headsetie mają za zadanie wykryć położenie naszej głowy względem zeskanowanego wcześniej pomieszczenia, w którym będziemy odbywać rozgrywkę.
Cały zestaw dodatkowo posiada 3 punkty regulacji i dla tych, którzy mają problemy ze wzrokiem, pamiętajcie, można go również używać w okularach. Ułożenie zestawu oraz dopasowanie go do siebie zajmuje dosłownie kilka sekund. Po założeniu najpierw zakładamy go sobie na głowę, dociskamy z tyłu pokrętłem, tak żeby zestaw siedział solidnie na głowie. Następnie przybliżamy sobie same gogle i ustawiamy rozstaw naszych gałek ocznych. Z takich ciekawostek nowy zestaw posiada wbudowany system śledzenia gałek ocznych, także pomaga nam to w rozgrywce, czy w celowaniu do przeciwników, czy w szybkim wybieraniu dodatkowych funkcji z podręcznego menu w grze. Sam zestaw, sam headset na głowie leży naprawdę bardzo dobrze, nie ciąży, bo nie jest zbyt ciężki. Kontrolery leżą naprawdę pewnie w dłoni, są super wygodne do korzystania, a przewód, który niestety musi być wpięty do samej konsoli, mi osobiście momentami przeszkadzał. Miałem wrażenie, że pociągnę za sobą konsolę. Aczkolwiek no, moja córka nie narzekała, może dlatego, że jest trochę mniejsza i dla niej to 5 metrów przewodu, czy ile tam go jest, nie robi większego problemu. Aczkolwiek z samej rozgrywki byłem mega zadowolony, naprawdę fajne doznania. Zestaw mogę szczerze mówiąc polecić. Osoby, które mają lęk wysokości lub mają problemy z błędnikiem, nie powinny tego raczej za bardzo używać, aczkolwiek mogą używać, lecz nie powinny patrzeć w dół. Gra jest stworzona w taki sposób lub gra jest stworzona w taki sposób, że wszystko wygląda niesamowicie realnie i wspinając się do góry i po jakimś czasie stając na płaskim gruncie, nawet ja miałem zawahanie. Nawet ja miałem zawahania w stabilności swojej, także no, jeżeli nie lubicie tego wrażenia, nie lubicie, jak się coś kołysze, to <laughs> nie jest to dla Was. Aczkolwiek są momenty, kiedy w grze idziemy, coś nam się zatrzęsie, coś nam się poruszy pod stopami albo coś przebiegnie koło nas i faktycznie błędnik potrafi nam wtedy zwariować. Gra jest stworzona w taki sposób, że momentami jak idziemy, coś nam się potrafi zatrząść, coś nam potrafi przebiec i nami trącić, albo mamy trzęsienie ziemi i muszę przyznać, że akurat wtedy błędnik potrafi zwariować, ponieważ nawet ja miałem kilka momentów zawahań, gdzie obawiałem się, że stracę równowagę i polecę. Ale to nie tylko ja. Momentami podczas wspinaczki nieraz trzeba się na tyle mocno odchylić do tyłu, że no, mamy wrażenie, że naprawdę siedzimy w tym środowisku. Także no, ciężko to opisać, mówiąc tak przed kamerą, będąc tak przed Wami.
Każdy uważam, że powinien spróbować tego na własną rękę i na pewno jeśli tego spróbujecie, nie pożałujecie. Na początku muszę się Wam przyznać, że to był mój pierwszy kontakt z zestawem VR i jak na pierwszy kontakt muszę powiedzieć wow, w skrócie. Ogólnie środowisko stworzone w grze Horizon Call of the Mountain przez twórców tej gry to jest coś niesamowitego. Ilość detali, bliskość ze środowiskiem oraz możliwości, które mamy w tej grze, to jest coś nie do opisania. Kontrolery wykrywają położenie naszych rąk i to dość precyzyjnie, nawet bardzo dokładnie, niezależnie od tego, czy je obracamy, czy nimi ruszamy na boki. Do tego wykrywają położenie naszych palców w większości przypadków, jeżeli są one blisko kontrolerów. Także możemy łapać jabłka, rzucać tymi jabłkami, jeść, możemy łapać, dotykać prawie każdego przedmiotu, który leży w świecie gry, oglądać go sobie, obracać, podnosić, rzucać. No dosłownie wszystko. Wrażenia, które miałem podczas gry, to jest coś niesamowitego. Kwestie chodzenia. Jak rozwiązali kwestię chodzenia? A mianowicie wciskamy dwa przyciski na kontrolerze i musimy poruszać się tak. Jakbyśmy byli emerytami i uprawiali Nordic Walking. Z kijkami jeszcze na dodatek. Okej, to dla kogoś z zewnątrz, kto wejdzie do pokoju i na Was popatrzy, może to wyglądać dość zabawnie, bo osoba ta może nie wiedzieć, co do końca robicie. Zwłaszcza jeżeli nie używacie telewizora, tylko macie same gogle podpięte i teoretycznie no, nikt nie wie, co Wy tam robicie. Okej. Ale przechodząc do gry i wrażeń, szczerze mogę polecić ten zestaw każdemu. Gra jest niesamowita. W momencie, kiedy nie chcemy korzystać z gry VR, a telewizor zajęła nam żona i ogląda sobie policjantów i policjantki i wy nie możecie sobie zagrać, podłączacie sobie zestaw przy pomocy przewodu USB typu C i odpalacie każdą grę, którą macie zainstalowaną na konsoli. W zestawie macie wrażenie, że siedzicie w sali kinowej, która jest zupełnie pusta i macie przed sobą jeden ogromny ekran i nie pozostaje nic innego, tylko cieszyć się, szczerze mówiąc, grą. Możecie zagrać we wszystko, tylko wtedy już praktycznie musicie korzystać z kontrolera, który mieliście oryginalnie z konsolą, czyli DualSense 2.
Ok, jeśli chodzi o ceny, przejdźmy sobie może do właśnie ceny, bo tutaj będzie się większość z Was zastanawiała, ile to może kosztować. Na chwilę obecną taki zestaw kosztuje 2999 zł w większości marketów w Polsce. Dodatkowo możemy dokupić stację ładowania, która kosztuje 199 zł. Także mało, dużo, każdy musi sobie odpowiedzieć na to indywidualnie. Płacić za zestaw, który jest teoretycznie droższy niż sama konsola, no nie zawsze się to opłaca i nie zawsze jest to spoko rozwiązaniem, aczkolwiek w tym wypadku muszę to Wam gorąco polecić, bo jeżeli nie mieliście kontaktu z VR-em lub macie, albo jesteście fanami marki PlayStation i musicie mieć wszystko, co wydane przez PlayStation, to gorąco polecam. Na pewno będziecie zadowoleni z gry, którą możecie dostać w zestawie, a jest też masę dodatkowych gier, które można sobie kupić w PlayStation Store. Pływanie kajakami, zabijanie zombiaków, jest masę wiele innych opcji. Mam nadzieję, że ten zestaw VR stworzony przez PlayStation będzie się rozwijał dalej. Będziemy dostawać więcej tytułów, które będziemy mogli grać, bo widzę potencjał w tej technologii. Masę osób nawet na YouTubie ma dużo dobrych słów na temat tego zestawu, chociaż są też i tacy, którzy mają opinie negatywne. Ja muszę się przyznać, nie jestem wielkim fanem marki PlayStation, nie jestem wielkim fanatykiem niebieskich, ani nie jestem wielkim fanatykiem zielonych. Ja jestem typowym pecetowcem, lubię zarówno gry z konsoli PlayStation, jak i z konsoli Xboxa, jak i masę tytułów na peceta. Także ja zostaję w tej strefie neutralny, więc nie musicie się obawiać, że to ten, co mi polecał, on jest wielkim fanem PlayStation, mówił, że będzie takie fajne, kupiła mi co. Nie, ja w tym wypadku jestem neutralny w tej kwestii, mówię Wam szczerze, co o tym myślę i naprawdę mogę polecić, chociaż wiem, że nie jest to zestaw na każdą kieszeń i do tego trzeba się przyznać. Okej, moi drodzy, także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, proszę Was raz jeszcze o zostawienie lajka, zostawienie suba. Najbardziej bym się cieszył, gdybyście zostawili jakiś komentarz, powiedzieli, co o tym sądzicie, co sądzicie o samym kanale, czy Wam się podoba, czy nie, co byście chcieli zobaczyć, co zmienić, czego nie zmieniać.
Jak zwykle nadawałem z mojego warsztatu, który jest u mnie w ogrodzie. Niestety w domu nie mam jak nagrywać. Posiadam dwójkę dzieci, masę hałasu i jeszcze żonę. Także mam nadzieję, że Wam się podobało raz jeszcze i widzimy się w kolejnym materiale, a w następnym materiale omówimy sobie gimbal od DJI Ronin RS3. Także zapraszam gorąco, trzymajcie się i cześć.